Jaki sposób, ale dojdę tam. Postanowiłem sobie, że dobrym pomysłem będzie dojście do pierwszej ligi bez żadnej złotej karty. Aż nie mogę się doczekać. Zrobiłem też parę najgorszych na świecie S B C, ale w sumie poza rozczarowaniem i zmarnowanym czasem nie za wiele mi dały. Zerknąłem tak sobie na swój skład, no i tak patrzę, że mój prawoskrzydłowy jest, no, jakby to powiedzieć, średni. Wbijam tak sobie na rynek i kiedy zobaczyłem Koana Hola za dwieście pięćdziesiąt końców, o mój Boże, kupiłem go szybciej niż United straciło szansę na mistrzostwo w tym sezonie. No i z nim w składzie drużyna prezentowała się dobrze. No, w miarę. Nie do końca. W ogóle nie. Ale mimo tego odpaliłem pierwsze spotkanie. I... Czujecie to? Bo to chyba pachnie jak pierwsza wygrana. Co, myślicie, że strzeli znowu? Po tym no niezbyt udanym początku czułem, że trzeba przeprowadzić jakieś zmiany, więc kupiłem Thompsona do środka pola. A, no i przydałby się jakiś napastnik, który umie trochę biegać. Więc wypatrzyłem Lista. Niezłe tempo, no... No i w sumie tyle, ale gorszy na pewno nie będzie. Odpaliłem więc kolejny mecz i nie mogłem się już doczekać brązowego składu mojego przeciwnika, no bo przecież mam niską ocenę ogólną. Ja pierdolę! Ale w głębi duszy wiedziałem, że z moimi nowymi wzmocnieniami to będzie inne spotkanie. Już na początku meczu List odwraca się i zagrywa do Kim Shon-woo, który strzela i... Po raz kolejny List wypatruje Oldahera, który zagrywa do Steve'a i jest jeden zero. Chwilę później McNerney z rożnego. Koan Hall jeszcze przed przerwą na dwa do zera. O Boże! Koan Hall przejął piłkę na prawym skrzydle. Spojrzał się na obrońcę i stwierdził: mordeczko, gdzie lecisz? Ale niestety Herrera był na posterunku. Chwilę później Kim Shon-woo ze strzałem, ale minimalnie obok. Zaraz potem Oldaker, który ma chyba czterdzieści sześć strzał, ale mecz był pod całkowitą kontrolą. Thompson w środku to jest taki trochę gorszy Ruud Gullit, a Liz ze Steve'em Aokim się spustoszenie za każdym razem, kiedy mają piłkę przy nodze. Co akurat nie zdarza się często, bo przyjęcie piłki <laughs> zdecydowanie nie jest ich najmocniejszą stroną. No i skończyło się dwa zero. Nie był to może idealny początek, ale spokojnie. Chłopaki się dopiero rozkręcają. Teraz prośba do was. Napiszcie mi w komentarzach, kogo chcecie, żebym kupił do przyszłego najlepszego składu w FIFA dziewiętnaście. A, tylko żeby nie był złoty. Srebrny albo brązowy, no. Tylko, a, no i żeby nie kosztował pięćdziesiąt tysięcy, tylko tak wiecie, no, do tysiąca dwustu, no, to jeszcze mogę jakby ogarnąć. A, no i w ogóle czy wam się to podoba?